Witam Was, kochani, w kolejnym moim filmiku na kanale Dziergaczka-Maniaczka. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać takie ozdobne, trójwymiarowe zakończenie rękawa albo dołu sweterka. Tak ten wzór wygląda z przodu, tak wygląda z tyłu. Robi się go bardzo prosto. Widzicie, że tak naprawdę to jest tylko ten element, a co tu u góry będziemy potem robić, to już jest Wasza inwencja twórcza. Ja zrobiłam jerseyem, żebyśmy mogli się skupić konkretnie na tym wzorze. Na jeden element, na jeden raport potrzebujemy 10 oczek. I już Wam pokazuję, jak to zrobić. Na drutach mam nabrane 40 oczek plus 2 brzegowe i lecimy. Pierwsze brzegowe przerobię sobie na prawo, drugie. I teraz już zaczynamy raport. Drugie oczko też przerobimy sobie na prawo i takie przerobione z prawego drutu wraca na lewy. I teraz musimy pilnować tego oczka, żeby ono nam nie zeszło, bo robimy ważną rzecz. Kolejne 9 oczek przerzucimy sobie przez to już prawe przerobione. Zobaczcie. Bierzemy jedno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 i 9. Udało nam się, nasze oczko trzymające wszystkie te 9 nie uciekło. I teraz to oczko przekładamy sobie z powrotem na prawy drut. Nitka robocza cały czas z tyłu robótki i kolejne oczko przerabiamy na prawo. I teraz ważna rzecz, żeby tą nitkę roboczą dosyć mocno naciągnąć. Dzięki temu te nasze 9 oczek, które tworzy nam tą taką falbankę, tego ślimaka, ładnie nam się ułożą i nie będzie za dużej dziury pomiędzy. Zaraz wszystko zobaczycie. I nasze oczko przerobione na prawo znowu wędruje na lewy drut z powrotem. I robimy to samo. 9 oczek przekładamy nad nim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i dziewiąte. I znowu to oczko wraca na prawy drut, kolejne przerabiamy na prawo i w tym momencie naciągamy dosyć intensywnie roboczą nitkę. I znowu to przerobione wraca na lewy drut i kolejne 9 oczek frunie nad tym przerobionym. 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Wracamy na prawy drut i przerabiamy nasze kolejne prawe, naciągając mocno nitkę. To prawe wraca na lewy drut i znowu 9 oczek przekładamy nad nim. 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Wraca i ostatnie brzegowe przerabiamy na prawo, naciągając nitkę. I zobaczcie, z tak wielu oczek, bo to było 40, zobaczcie, jak ta robótka nam się skróciła. Ale dzięki temu powstały te fajne, ozdobne ślimaki, które robią cały efekt. W lewym rządku też dzieją się rzeczy. Oczko brzegowe przekładamy, to oczko przerabiamy na lewo i za nim dodajemy 3 oczka. Raz, dwa i 3. Kolejne oczko, które mamy na lewym drucie, przerabiamy na lewo. Nitkę sobie naciągamy, żeby potem te oczka 3, które narzucamy, nie były za bardzo rozwlekłe. I znowu. Raz, dwa, trzy narzuty. I znowu oczko lewe.
Raz, dwa, trzy i oczko lewe i brzegowe oczko na lewo. I powstało nam, widać, gdzie się zaczynają, gdzie kończą nasze ślimaczki. Kolejny rządek. Wszystkie oczka przerabiamy sobie na prawo. I tak w ten sposób i narzuty na prawo, i te, które tutaj były, też na prawo. I w ten sposób tak naprawdę mamy koniec już tego ozdobnego zakończenia. Zobaczcie, przerobimy sobie do końca. To jest w sumie rządek trzeci. Przeróbmy jeszcze szybciutko po lewej stronie. Wszystkie oczka przerabiamy na lewo. I zaraz zobaczycie, jak się to nam wszystko fajnie poukładało. I zobaczcie. W taki sposób zrobiliśmy naszą robótkę. Z wielu 40 oczek skurczyło nam się, zaraz policzymy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Do 15. Także kochani, mam nadzieję, że ten wzór wykorzystacie w swoich robótkach i pochwalcie się nim koniecznie, dołączając na naszą grupę facebookową Dziergaczki-Maniaczki. Z chęcią Was tam zapraszam. Jest już nas tam spora grupa. Chwalą się dziewczyny swoimi robótkami. Można się czymś zainspirować. Także zapraszam Was cieplutko. A na tą chwilę bardzo serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym naszym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa.